Dzień dobry, witam w pierwszym odcinku z serii Minecraft Poradnik.
Nazwa świata, pole tekstowe, nazwa świata, tekstowe, pole tekstowe, nazwa, zakładka świat.
<clears throat> Chyba nazwa mówi, co oznacza.
Zakładka gra. 1 3 naciśnij klawisz tab, pole tekstowe, nazwa świata.
No i postanowiłem, że w dzisiejszym poradniku będzie taki dla początkujących, bo będzie o przetrwaniu pierwszej nocy w Minecraft.
Element zakładka gra. Karty 1 z 3, pole tekstowe, nazwa świata. Naciśnij pole tekstowe, nazwa świata.
Minecraft to gra typu sandbox, gdzie mamy nieskończony świat i możemy robić praktycznie wszystko, co chcemy.
Pole tekstowe, nazwa świata, pole tekstowe, nazwa świata, nazwa, zakładka świat.
Nazwiemy nasz nowy świat Przetrwanie Malny, może włączmy sobie cheaty.
Element ekranu, 1 z 7 wybrano karta przycisk zezwalaj na pole tekstu. 0%,
No i stwórz nowy świat.
4%, 3%, 3%, 6%, 16, 20%, 26%, 37%, 48%, 60%, 71, 8, 80, 89, 97%, gotowe.
<coughs> No. Plusem tej gry jest to, że nie dostaniemy tego samego świata zawsze, bo mapa się generuje losowo. I tutaj no, może być to też minus, ponieważ naprawdę niektóre tereny są denerwujące. Na przykład ten teren jest bardzo denerwujący. Tu jest ciemny dąb, jest tak ciemno, że stworzę nowy świat. A no świetny świat ogólnie. Spełniłem się przy ścianie. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest ścięcie drzewa. Żeby ściąć drzewo, musimy przytrzymać lewy przycisk myszy i musimy wcelować na ten pień. Nie możemy kliknąć, tylko musimy go przytrzymać. O tak. W tej grze nie ma grawitacji. <coughs> Mamy 6 pni. Weźmy jeszcze troszkę. Jeszcze 2. Myślę, że 8 pni wystarczą. Tutaj tam na dole macie tutaj takie 9 tych. To jest ekwipunek, gdzie macie różne rzeczy.
Tutaj, jak widzicie, jest 8 pni. Teraz musimy kliknąć E, przeciągnąć pnie.
Wytwarzanie. Klawisza tabulator, aby wybrać element.
Jakby co, to jest pole craftingu, gdzie można tworzyć różne rzeczy. Teraz musimy przeciągnąć pień i dać tutaj deski. Pień w jedno okienko, jakiekolwiek. Może być te, może być te, może być te, może być te. No i mamy dębowe deski, które możemy przerobić. Teraz trzeba zrobić
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
stół rzemieślniczy. Robimy go tak, że na każde pole dajemy deski.
Wytwarzanie.
Kładziemy go prawym przyciskiem myszy i teraz tworzymy patyki.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
I na środku i jeszcze niżej, o tak. Mamy patyki. Teraz musimy zrobić kilof. Kilof się robi, że tak. Na dole. Teraz tak. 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 Widzicie, mamy drewniany kilof. <coughs> Musimy ten crafting przenieść. Będziemy musieli poszukać kamień. W ogóle jak tu jest ładnie, ej. Co to jest za świat? I teraz musimy się kopać pod siebie, aż nie znajdziemy kamienia.
Gracz Kacper Borowski 13 dokonał postępu, epoka kamienia.
O. To czarne coś to jest węgiel. Węgiel się przyda do robienia pochodni. Tutaj mamy. Jakby co, przemieszczamy jakby 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rozumiecie chyba. Węgiel się przydaje do robienia pochodni i do różnych tego typu rzeczy. Szczególnie do niczego innego, ale czasami może się służyć do przytapiania, ale to lepiej jest deskami przytapiać. Jak nie będziemy mieli pochodni, to będzie naprawdę ciemno. Nie będziemy nic widzieć i wszędzie będą potwory. Musimy przetrwać pierwszą noc. Także myślę, że dobra, tyle węgla wystarczy.
Teraz możemy stworzyć pochodnie.
Klawisza tabulator, aby wybrać element.
Tutaj ten. I tak. 8 nam wystarczy. Teraz sobie to zalepmy i to będzie nasza taka malutka baza na pierwszą noc. Możemy się tu bardziej rozkopać. No, tutaj nie. <coughs> Tu mamy pochodnie. Mamy naprawdę dużo węgla. Albo jest go tak dużo, że się nie chce go kopać, albo jest go tak mało, że człowiek ma dość. Bo to ten pasek pod kilofem to jest jakby życie kilofa. Czyli jak nam się zużyje do zera, to po prostu nam się jakby kończy. I znika z naszego ekwipunku. <coughs> Musimy tworzyć nowy. O, jak widzicie, nam się skończył. Teraz możemy sobie stworzyć kamienne rzeczy.
Wytwarzanie.
Najpierw patyki potrzebne są do wszystkiego.
Klawisza tabulator, aby wybrać element.
Możemy stworzyć kamienny kilof, tak, który jest lepszy, ma jakby
Gracz Kacper Borowski 13 dokonał postępu ulepszenie.
krócej kopie, jakby ma większe życie.
Wytwarzanie. Klawisza tabulator, wytwarzanie.
Mamy też, możemy zrobić łopatę, o tak.
Klawisza tabulator, aby
Możemy stworzyć siekierę i możemy jeszcze stworzyć motykę. Żeby się stąd wydostać, musimy się podbudować, czyli musimy pochodnie i musimy spacja prawy przycisk myszy. Prawym przyciskiem. O. I na przykład za pomocą siekiery możemy szybciej ścinać drzewo.
Gdzie ta baza? Dobrze, tutaj. I to chyba tyle, no bo... Aha, ale jeszcze nie przetrwaliśmy pierwszej nocy. Jeszcze możemy sobie
Wytwarzanie.
tworzyć piec.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
A w ogóle...
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
No nie, teraz tego nie znajdę, nie? Jestem na takim beznadziejnym biomie, że... O, mamy świnie. Możemy je zabić. Wypada z niej mięso, ale wpadło już do wielkiej dziury. O, mamy tutaj.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Czasami więcej wypada, czasem mniej. No i zgubiłem naszą bazę, nie? Ja jestem beznadziejną osobą w tej grze. Dobra, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Ja już mam dość.
Nie żyje.
Mam dość.
Dragon.
Okej. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.